Hej, hej, pamiętasz może to?
Wiemy tak zwanego VMAXa oraz jak się grzeje nasz silnik w tak zwanych po prostu obciążeniach.
<laughs> Pewnie nie, bo jestem jebanym no-name'em. Ale postanowiłem, że nagram drugą część. Więc co, zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam was. W sumie dawno się nie słyszeliśmy. A w dzisiejszym odcinku chciałbym jakby powtórzyć mój stary poradnik, w którym wam opowiadałem, jak jeździć autobusem. Wcześniej dostałem taką trochę, jakby to powiedzieć, MZ-kę, trochę coś, trochę tamto. No ale to było tak szczerze, takie kant chuja rozbić. A teraz dostałem pełnoprawny autobus. Tak się prezentuje. No, mógłbym rzec, że bestia. Ale chyba nic nie muszę dodawać. Co najważniejsze jest w manualu. Więc co ja będę przedłużał? Wciskamy sobie sprzęgło. Załączamy prąd. Włączamy samą bestię. Światło już się same włączyły. A trzeba tutaj przełączyć taki pstryczek. Ściągamy ręczny. Jedynka. I puszczamy sprzęgło. I jedziemy przed siebie. Na początku wypadałoby zajechać na kontrolę pojazdu przed jakby rozpoczęciem całego kursu. Podtankować go i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy o taką naszą stację okolicznościową. Akurat wyjechałem na delegację z mojego w sumie miasta oryginalnego, w którym na co dzień jeżdżę. Dla mnie to w sumie lepiej. Tutaj mają ogólnie fajną kulturę, bo jakby autobus jest typowo na trasy, jak można zobaczyć. Trasy, jakieś tam miasto, miasto, czy coś w tym stylu. A wygląda... Znaczy no właśnie wygląda na autobus <laughs> na trasy miasto, miasto, co właśnie powiedziałem. Aczkolwiek jeździ się nim po mieście. Tylko i wyłącznie, nie jeździ się między miastami, nie jeździ się po jakichś wsiach, tylko po mieście i okolicach. Czyli w sumie jesteśmy taką MZ-ką, co znowu nas jakby trochę po prostu poszkodzili, że nie mogę was zabrać na jakąś dalszą wycieczkę. Tylko koło komina będziemy się kręcić, no ale trudno. Może to i nawet lepiej. Na mieście jest lepiej ogarnąć podstawy. Więc jakby no jest sprawny, wszystkie koła są, światła się świecą, drzwi się otwierają. Nie. Ale i tak nie będzie wsiadał na moje. To ma być przejazd pokazowy. Jak się jeździ, jak się zachowuje. Więc co, zrzucamy w sumie ręczny, wsteczny.
Tutaj do przodu to tak średnio autobusem. Jeśli czymś mniejszym jechali, na przykład jakimś busem albo coś w tym stylu, byśmy mogli do przodu pojechać. Widzę, że z tej strony jakieś tutaj anomalie wystąpiły, więc tak średnio chyba tędy wyjedziemy. No ale trudno. To jedźmy. Pojedziemy z tym wyżej drugim wyjazdem. I tak tutaj przyjechałem w sumie z ludźmi ode mnie z miasta na wakacje. Ich tutaj przywiozłem. I tak naprawdę oni tutaj przyjechali i ja tutaj siedzę i nie mam co robić, ale mam płatne. Więc stwierdziłem w sumie, mogę wam nagrać po prostu dalszą część poradnika teraz na faktycznym autobusie, który ma tą manualną skrzynię biegów. Trzeba się rozejrzeć przed wyjazdem, nic nie jedzie, nic nie jedzie, jedyneczka i ruszamy powolutku. Tutaj ogólnie zazwyczaj ludzie nie używają migaczy. Co nie mówię, dla mnie jest mega spoko opcją. I kontynuując historię, ogólnie tutaj siedzę, nudzę się, tylko mam ustalone dwa terminy, gdzie jedziemy z miasta do miasta. To naprawdę, o, ten znak to jest ustąp pierwszeństwa, należy się spojrzeć po prostu, czy nic nie jedzie, i dwójeczka i gaz. Tutaj mamy troszeczkę szerszą drogę, drogę główną. Teraz będziemy skręcać w lewo, czyli trzeba w lewo najpierw się spojrzeć, czy nic nie jedzie, potem w prawo jedzie, czyli trzeba zatrzymać i poczekać. Z lewej nic, z prawej jedzie. Z lewej nadal nic, z prawej też nic, no to ruszamy. I dwójeczka. Tylko trzeba pamiętać, że ten pojazd, którym aktualnie jedziemy, czyli autobus, jest sporo cięższy od takiego standardowego samochodu. Więc co idzie za tym? Ciężej się tym zbiera, to po pierwsze. Trzeba więcej gazem operować niż w takim standardowym aucie. I dużo wolniej się tym hamuje. Mamy większą masę, przez co wolniej jest nam zahamować. Podobna jakby sytuacja jest w momencie, kiedy jedziemy ciężarówką. Teraz tam prosto sobie pojedziemy na wieś. Jakby tutaj wyjeżdżamy z miasta i tak jak mówiłem, tak naprawdę się kręcimy w koło komina. To jest troszeczkę gorsza droga, trzeba troszeczkę zredukować prędkość. To naprawdę się kręcimy cały czas w koło komina, jedno i to samo. I tutaj jakby nie rozumiem sensu, po chuj oni tutaj przyjeżdżają na te wakacje. Człowieku, tutaj nic nie ma, kurwa, ciekawego. To jest pierdolone postapokaliptyczne radzieckie, kurwa, miasto. Pełne dziur, kurwa, smrodu, brudu.
Nie rozumiem, co za sens jest. Znaczy w sumie z tej Finlandii zasranej to aż miło jest wyjechać po takim czasie. I ogólnie zazwyczaj tutaj robię sobie przystanek, jak ludzi obwożę, bo często przyjeżdżają nowi i tamtym kierowcom, którzy jeszcze nie znają terenu, po prostu, jakby to powiedzieć, daję przysługę od siebie. W sumie i tak nie mam co robić. I ich tutaj obwożę w ogóle. Tutaj mamy hangary. Dokładnie nie wiem, co jest w tych hangarach, ale ogólnie to tutaj są domki mieszkalne, które można sobie wynająć. Połowa z nich już jest wynajęta. No nie rozumiem, kto by normalnie chciał mieszkać w takich warunkach na wakacjach, na które się płaci grube pieniądze. Można zobaczyć, że to nie są jakieś warunki all inclusive czy coś. Z tej czy z tej strony. To naprawdę jest taka standardowa menelnia na moje. No ale się ma pieniądze, to się jakby z nich korzysta. Ludzie niektórzy po prostu chcą się wyrwać z zgiełku miasta do czegoś takiego. Ja to w 100% rozumiem. O, tutaj mamy na lewo stary kościół. Cały już obrośnięty, można zauważyć. Ja sobie tak jeżdżę, co nie. I opowiadam ludziom o tym co, gdzie, jak, kiedy. Tam jest przewalone drzewo, tam niestety nie można jechać. Co mnie osobiście strasznie zasmuciło, bo tam z drugiej strony są fajne widoczki nad tym jeziorkiem. No ale ani wam, ani nikomu innemu nie pokażę, po prostu drzewo jebło i nie ma kto tego zebrać. Więc co, mamy strefę do 80, mamy znak. I ogólnie wcześniej mówiłem, że tutaj nie trzeba migaczy używać. Nie to, że nie trzeba, tylko że tutaj większość osób po prostu ich nie używa. <clears throat> I ja jakby szybko się adaptuję do takich rzeczy. Ja też po prostu nie używam migaczy, ale jakbyście jeździli po normalnym miejscu, to normalnie macie taką manetkę po lewej stronie w górę i w dół i tak się migacze ustala, no. To jest ważne, jak hamujecie czy coś, czy cokolwiek, to wypadałoby czy komuś tam z tyłu, czy z przodu powiedzieć, że po prostu coś zamierzacie zrobić, albo gdzieś skręcić, albo coś. No bo to jest serio ważne w ruchu, nie rozumiem, dlaczego akurat tutaj coś takiego jest. Tak samo słyszałem, że w Indiach jest taka kultura, że tam nie używa się migaczy, tylko klaksonów. Po prostu się jedzie, kurwa, i o.
I że to oznacza, że na przykład w lewo skręcasz. Dla mnie to jest ogólnie pojebane, kurwa. Jak tak można się w ogóle dogadywać z ludźmi, że skręcam w lewo, kurwa, napierdalając mu w klaksonie, jak 20 innych aut dookoła robi to samo i weź teraz odkryj, kto chce gdzie skręcić w takim czymś. O, proszę bardzo. Chyba mamy wypadek przed nami. Można to w sumie ominąć. O, tutaj to będą dogadywać się między sobą. No, stukli się jak chuj. Się kurwa jeździ nie umie, to się za to nie bierze. A nie, jednak nie. Tylko ten stanął na środku i odpierdala manianę. Nie wiem, o co chodzi. Ale trudno się mówi. To był ogólnie jego wybór. Że se stał na środku, jakby miałby wszystko wyjebane. No ja tam nie będę go wyzywał od ciot, od tego, od tamtego. Ale no, takiemu to tylko wyjść to naprawdę z auta i strzelić przez łeb. Tylko blokuje ruch. Mogę się założyć, tam teraz już jest korek na 5 aut i jakby ludzie nie wiedzą, co mają robić. Jakby tutaj ludzie na tej drodze zachowują się trochę, wam powiem, jak idioci. Na przykład tutaj, o. Dopiero teraz zjechał z mojego pasa, a jak zbierają ten zakręt, to na grubo zbierają. O, tutaj mamy kolejne miejsce wypoczynkowe. Tutaj normalnie trzeba by było puścić w lewo migacz. Ale dopiero za tamtym zakrętem ludzie by mogli pomyśleć, że w lewo skręcacie, nie w drogę. To są ogólnie chujowe drogi, dlatego też dostałem, no, autobus nie pierwszej świeżości. O, przygasł. Niemożliwe. Dobra. To ogólnie też są strasznie ciasne drogi, można zauważyć. Nie wiem, czy tak złożymy na strzała. To już trzeba było wyprostować. Okej. I możecie zauważyć, to jest totalna masakra, jeśli chodzi o jakiekolwiek poruszanie się, jakikolwiek tutaj dojazd. Więc jakby ja tutaj tylko ludziom pokazuję, że tutaj coś takiego jest, że są takie domki. Ogólnie to jest fajne miejsce w sumie. Tu i jeziorko jest, to na pewno lepiej niż tam, gdzie wcześniej byliśmy. Tu chociaż jeziorko jest, można sobie pójść na rybki czy na coś. A tam w sumie to tak kurwa nic tam nie miałeś. Jesteś w szczerym lesie obok miasta. O tyle, że taki plus, że jesteś blisko miasta. Co nie? Pytanie, czy się tutaj zmieszczę.
O, teraz delikatnie ruszyć sobie. Dobra, już damy radę. I dwójeczka. Ogólnie zobaczcie, tutaj jest jeziorko, wcale nie małej wielkości. Spoko w sumie miejsce, na pewno lepsze niż tam, bo tam to w sumie masz tylko takie komunistyczne chatki i nic więcej. No tutaj nadal masz te same komunistyczne chatki, tylko że już masz nad jeziorkiem, jakby to już robi sam klimat. Ty obok zaraz masz garaż, no i znowu mi zgasł. Mówiłem, że tego złoma trochę nie szkoda, mimo wszystko, bo to jest stary sowiecki rupieć. Ale mimo wszystko ja mam zawsze szacunek do takiego. Do wszystkiego w sumie, czym się jeździ, co widzimy na drodze, powinno się mieć jakiś...
19 февраля Александр Руцкой принял в Кремле наследного принца иорданского
No, słyszycie, jak tam napierdalają cygany? Dobra, do wszystkiego, co jedzie... O Jezu, jak on wyjebał. Właśnie to jest magia tego wszystkiego, żeby tutaj, możecie nawet teraz zauważyć, tutaj są, na przykład jest taka jebitna dziura. Poczekamy sobie aż ktoś będzie jechał tędy. Ręcznie sobie zaciągniemy i tak wokół sobie poczekamy, o ile nic za nami nie będzie jechało, jak będzie coś jechało. O. To jest taka po prostu jebitna dziura, ludzie sobie jadą, tak jeb. No dla mnie to jest paranoja, że coś takiego w ogóle było jakby normalnie dostępne na publicznej drodze. Tutaj coś jedzie, z tej nic, z tej nic. Też tam wpadnę trochę w tą dziurę, o. O, udało się, dobra. I lecimy. Dla mnie to jest niemożliwe w ogóle do pomyślenia, że coś takiego może być po prostu na środku drogi. Dziura wyjebana na 2 metry w dół. W sumie, o czym ja mówię, żyjemy w Polsce. A w Polsce takie rzeczy to są po prostu na codzienności widziane wszędzie, nawet w większych miastach. Patrzcie Piotrków, patrzcie Łódź. Tam w sumie też są dziury wyjebane przez główne ulice. I w sumie to jest dla mnie mega dziwne, że do takich rzeczy w ogóle dopuszczają te miasta i wszystko. I teraz dopiero od tego migacza żeś puścił. Właśnie o to chodzi. Niektórzy puszczają migacz, niektórzy nie puszczają.
I dlatego powinno się przedwcześnie puszczać migacz, żeby po prostu zakomunikować, bo później wychodzą takie sytuacje, a nie inne. No i teraz sobie wjeżdżamy na to naprawdę garażowisko, gdzie tutaj ludzie mogą sobie wynająć jakby garaż swój, mogą sobie tu postawić auto, jak przyjechali własnym. Od razu mają taki ala kanał, tutaj już dla wszystkich dostępny, ale szczerze ja to bym się bał wjeżdżać czymkolwiek. Bo to jest w takim stanie, że to jest no masakra <laughs> jakaś. Też w sumie spoko opcja. Ogólnie to miasto się utrzymuje z turystyki. Też widziałem, że tu jakieś tramwaje są, to, tamto. Ale co ja w sumie zobaczyłem z tego miasta, jak ja tylko jeżdżę tutaj dookoła, tak jak wam pokazałem, po centrum w sumie. Żeby tylko pokazać, że tu coś takiego jest. I żeby ludzie sobie później mogli pójść, zobaczyć na własną rękę, tego doświadczyć. Tutaj macie przykładowo sklepy po prawo. Można sobie przyjść coś kupić, tam ma ta blokowiska, to najlepiej się nie zapuszczać po zmierzchu. Mogą was jakieś sebiksy skroić. Tutaj macie place manewrowe. Tutaj mamy ratusz główny. I teraz wjeżdżamy w taką, jakby to powiedzieć, trochę w sumie bogatszą dzielnicę. No co czekasz, panie kolego? No i jedź! Jak się zastanawiasz. Zabiorę was najpierw, o, chyba puszcza. A jednak nie puszcza. No. No, Bejca się już niepokoi. To się odpierdala. O, o. Ciekawe co odjebie. Tamten chyba się ogólnie na torach zawiesił. Ogólnie z tej strony te tory są tak kurewsko wysokie. No. Wypierdalaj tym BMW, człowieku. Jak autobus się włącza do ruchu, to masz mu ustąpić, a nie. Ciekawe, co by zostało z tego twojego Mercedesa G-klasy, jakby cię w Solaris przyjebała. No, jak już widzisz, że wyjeżdżam, to na chuj się wychylasz. Jak już mnie wypuściłeś, wyjechałem, a tym później nagle stwierdził, o, już prawie wyjechał, to ruszaj. I przypierdoli mi, kurwa, w dupę i zadowolony i później mnie otrąbi. To nie moja wina, że jesteś, kurwa, debilem jebanym, który jak widzi, że autobus już wyjechał, to i tak mu się ładuje pod koła.
Już mi się nie chciało czekać. Ja tu chociaż mam kogoś, komu to chciałbym pokazać, komu chciałbym to wszystko zaprezentować. A ty po prostu jedziesz dla samego faktu jechania. O, Pasacik Boży jechał. Trzeba się w tą bramę złożyć. Tutaj mam ogólnie stację kolejową, z której można sobie wyjechać do innych. Co ja wyjebałem? Wiedziałem, nie złożyłem się. To jest właśnie to, kurwa. To jest właśnie to. Każdy mówi, co to za sztuka jeździć autobusem. No widzicie, to jednak jest sztuka. Po tylu latach jak ja jeżdżę, po tylu set godzinach, cały czas zdarza się po prostu zagadać i nie wyczuć po prostu maszyny. Na szczęście to jest zrobione z takiej kurewsko twardej blachy, że po prostu tego się kurwa nie da zajechać. Trzeba było naprawdę przypierdolić jakieś 100 na godzinę w jakiś słup, żeby zobaczyć jakieś mocniejsze wgniecenia. Żeby się rozpędzić po pierwsze do takiej prędkości, to trzeba naprawdę ostro zapierdalać. Dobra. Tu sobie zaparkujemy. Jak na razie ciach, luz, ręczny. I ogólnie tutaj możecie zobaczyć, że jest stacja kolejowa, tory normalnie wychodzą i można sobie pojechać dalej. Tutaj mamy te nieszczęsne przejazdy. W sumie tyle, tutaj można sobie kupić bilety w kasie, są aż dwie kasy, co i tak jest dobrze. No to co? To jadajmy dalej, nie będziemy zamulać tego wszystkiego. O, ale bym zajebał stację. Dobra, jedymy. Tu nie powinienem być, bo tylko blokuję ruch im. Ale i tak chciałem przyjechać wam to pokazać. Takimi tramwajami się tutaj wożą, później się dojeżdża do takiej większej jakby stacji, z której już faktycznie pociągiem można jechać. No ale nie będę wam tego pokazywał, bo to jest bez sensu. Nic nie jedzie akurat. To można się tak naprawdę wstrzelić w to.
Tutaj można zobaczyć, że już jest takie w sumie trochę lepsze osiedle niż tam wcześniej wam pokazywałem, do którego nie radziłbym się zapuszczać po zmierzchu. To tutaj znowuż mamy już takie troszeczkę lepsze, troszeczkę nowsze mimo wszystko. Ale nadal to jest taka komuna pełną mordą. Jakby. No, i czego oni tam tak stercą? Przepuszczają. No dobra. Lekki gazik. Widzicie, jak to wygląda ruch uliczny. Nie wiadomo, gdzie on pojedzie, nie wiadomo jak. Ustawił się w sumie na środku i się zastanawia. <laughs> Dopiero teraz gdzie on powinien jechać. O! O, coś słychać. O, tutaj kolega wyjebał. Na migaczu, w prawo. O! Co ty robisz w ogóle, człowieku? Czy mi przypierdolił mojego autobusika pięknego. I tutaj już jest totalne Eldorado, jeśli chodzi o jazdę i o drogi. To nie jest to, co w Polsce <laughs> narzekacie na to. To już jest totalne Eldorado. Jak chcesz coś zrobić, to nawet się nie zastanawiasz, czy to jest dobre, czy to jest złe. Po prostu to kurwa robisz. No tam ktoś w drzewo jebnął, se zaparkował i stoi. Dobra. Teraz jeżdżam na taką ciaśniejszą trochę uliczkę. Tędy zazwyczaj też jeżdżę z ludźmi. Jakby tutaj mamy też blokowiska, w których ogólnie można sobie... W sumie już nie pamiętam, to chyba można sobie wynająć mieszkanie w takiej trochę lepszej dzielnicy. No ale to tam jebać, przecież nie nagrywam tego filmiku, żeby was kurwa zachęcić, żeby tutaj przyjechać, tylko żeby pokazać, jak się jeździ autobusem. Więc tak, no tak jak mówiłem, no jazda autobusem to nie jest nic trudnego, tylko trzeba ogarnąć sprzęgło, gaz i hamulec i biegi. Tak naprawdę. I sprzęgło, dwójeczka zapięta, puszczamy powoli sprzęgło i lekki gazik do tego dodajemy. I aby to wszystko się dzieje za nas, to naprawdę jazda sama w sobie jest łatwa, ale opanowanie tego, że nie stwarzać jakiegokolwiek po prostu takiego zagrożenia w ruchu drogowym, już jest ciężkie. Jakby na samym względzie długości tego pojazdu To też jest trudne, ale teraz właśnie się bardziej zająkłem, bo chciałem... Nie wiem, czy tędy dam radę przejechać przez te torowisko. I nie wiem, czy tam czasami nie będzie jakiegoś rozjebanego auta. No właśnie. Tak jak myślałem, ktoś tam stoi już rozklekotany na tym torowisku. Powjeżdżają sebiksy takimi za niskimi autami na to torowisko i później jest po prostu jedno wielkie jebnięcie i blokują ruch na dobre pół godziny, zanim przyjadą i go zgarną. Ale na szczęście tutaj można sobie przejechać bez problemu do drugiego przejazdu, który jest dużo niższy i aby po nim się 10 razy gładziej przejeżdża. Mogę się założyć, że jak tam będziemy wracać, przejeżdżać koło tego, no to jeszcze będą stać. Jedzie coś. Nic nie widzę. Teraz. Sprzęgło, dwójeczka i gaz. No, jak jedziesz, kurwa? Swoim pasem jedź, człowieku. Ja tu z tym jebanym autobusem, ja muszę takie, kurwa, kółko zajebać, żeby stamtąd wyjść, że ty z tego nie wyobrażasz. Ty, kurwa, możesz w promieniu 10 metrów zawrócić. Ty mi coś mówisz. Czy mi się wydaje, czy mi właśnie ktoś w dupę przyjebał? Tamten z tyłu. Chyba nie. Ma szczęście w sumie. <laughs> Wsteczny zarzuciłbym w niego przypierdolił, to nic szczerze nie byłoby co po nim zbierać. I pamiętajcie, złotą zasadę, jeśli autobus, bo tak dokładnie w mieście, o, byliśmy świadkiem, jak ktoś się tam zawiesił. Tym jebanym, tu o. Kolejna osoba, tamten wyjechał widocznie. <laughs> No to nie. Nie można wziąć po prostu przykładu, kurwa, żyją tutaj, mieszkają, to nie można wziąć przykładu z innych. Tylko po prostu jadą i jeb, i jeb, i jeb, kurwa. No i co to jest za sens? W sumie tylko sobie niszczą auto, obrywają całe zawieszenie, wszystko. Czasami gdzieś tam nawet miskę olejową rozjebać. W sumie nie rozumiem, po chuj się tam tak pchają. Dobra, to jeszcze trzeba jechać do przodu, bo już będziemy zjeżdżać, będziemy kończyć tą naszą wspaniałą przygodę. To tu okej, tam wyjadę. No to są takie kurwa szemrane miejsca, że to jest szok. Po prostu ja czasami sam boję się tutaj jeździć, chociaż wiem, że jestem ubezpieczony. Nie to co niektórzy. Tak, mówię o tobie, Marku. Który na lewo jeździsz.
Dobra. O. Wypierdalaj, człowieku. I tutaj będziemy kończyć naszą przejażdżkę. Trzeba przepuścić tych naprzeciwko oczywiście. Jedyneczka, powoli sprzęgło wpuszczamy i zawijamy sobie. Nasz jakże wspaniały zajazd autobusowy. Włączamy se o tak, żeby lepiej widzieć, żeby nic się nie stało. Na pewno. Odstawimy autobus na nasze miejsce. Później następnym razem jak będziemy wyjeżdżać, to go sobie podtankujemy, sprawdzimy, czy nikt nam go nie robił. Jak coś, to mam wszystko nagrane, więc będę miał dowody na niego. A wam w sumie dziękuję za oglądanie. To były wspaniałe, nie wiem ile minut w sumie. Nie wiem nic, bo mam wyłączony telefon w momencie nagrywania. Nie mogę podejrzeć, tylko wiem, że się nagrywa, o ile się w ogóle nagrywa. A my sobie zajeżdżamy na nasze miejsce. I ostatni rzut oka na pracujący autobus. Tam mam go jeszcze posłuchać. No. Ogólnie nie widać żadnych rys ani niczego. Czyli chyba przejazd sobie przeszedł bez większych komplikacji. Dziękuję wam za to wszystko. Życzę miłego dnia i cześć.